Dzień dobry, kochani, słuchajcie, chciałam Wam pokazać, co robię na śniadanie. I tutaj mam tak sałateczkę z wędlinką, z rukolą, ogórkiem kiszonym, pomidorkiem i do tego zrobiłam taki sosik z oliwą, musztardą, solą, pieprzem i miodem. I to sobie tutaj fajnie wymieszałam i będzie takie śniadanko dla mnie. Dla syna będzie najprawdopodobniej, zależy co wybierze, najprawdopodobniej będą kluski z twarogiem. Takie wiecie, na ciepło, na szybko. Do tego twarożku dodam jeszcze tutaj jajeczka. Zrobię do tego też mąkę owsianą. No, przepisy Wam wrzucę pod filmikiem. Dokładnie jakie są składniki. Albo będą paróweczki klasyczne z indyka, plus ogóreczek, plus kanapeczka z masełkiem i będą to albo paróweczki na ciepło po prostu z wody, albo ja przekrajam paróweczki na pół, na szczytach przekrajam w krzyżyk i smażę na patelni i powstają takie ładne ośmiorniczki. Tutaj jeszcze też szykuję, słuchajcie, szejka. Tutaj mam z kolei, co to jest, banan, jabłuszko. Dodam do tego fistaszki, być może jeszcze kakao, może odrobina mleka, wodę. No i zmiksuję to w tym NutriBullecie. I tak, no i herbatka klasycznie. Także podam Wam przepisy na te wszystkie pyszności. <laughs> Życzymy Wam miłego dnia i smacznego. Buziaki, pa!